Mama zdjęcia robi, a tak w ogóle to przyszliśmy, zatrzymaliśmy się na toaletę. Zobaczcie, jak przepięknie. Mamy jeszcze godzinę jazdy do nas, do naszego celu. Mamy dzisiaj dwa punkty do obejrzenia. Dwa punkty. Więc za chwilę sobie pojedziemy dalej. Dzisiaj po raz kolejny przybywamy z fajnym vlogiem. Fajnym dla różnych ludzi, no bo wiadomo, jeden będzie lubił, drugi nie. My bardzo lubimy, ja i moja mama uwielbiamy te nasze małe wycieczki. Kochamy podróże, te małe i duże. Tutaj znajdujemy się na przystani tego oto pięknego miasteczka. Mam nadzieję, że zostaniecie z nami. Zapraszam.
No widać, że cała łódź ludzi siedzi.
No mówię ci, że tam było...
Ale tak
A to nie, to ja w takim czymś nie chcę. Pokaż się, jaka ładna jesteś.
Też ładne miasteczko. Bardzo ładne.
Vlogi te są mieszane, jeżeli chodzi o dźwięk. Większość jest dogrywana, ale też dużo naszych wgrywanek.
Żeby kupić. Ale tam nie.
Restauracja. Czasami no, fajne rzeczy gadamy. Może nie fajne, ale dużo ciekawostek jest.
W butelce to bardzo ładne. I rysunek dzieci zbierają. Tak.
Super.
Tu rabarbar,
Drogi widzu, zależy mi na tym, abyś dał lub dała znać, co myślisz o tego typu filmikach. Czy wolisz, żeby dźwięk był w całości dogrywany bez tych wstawek? Musicie teraz posłuchać tego.
Mamo, odwróć się! Sesja zrobiona, śpiew ptaków wysłuchany, idziemy dalej. W tym miasteczku jest wiele ciekawych miejsc. Zostawię Wam na pewno pod filmikiem linki do stron właśnie tych dwóch miast. No zobaczcie, jakie piękne ruiny. Jakie piękne ruiny i wspaniała historia, o której warto poczytać. Kolorowe bloki. Naprawdę wygląda to ciekawie. Nie będę czytała wszystkich informacji ze strony, bo myślę, że każdy potrafi sobie przeczytać, jeżeli będzie zaciekawiony. Od czasu do czasu czytam fragmenty tych stron, żeby Was zaciekawić, ale dzisiaj postanowiłam dać głos od siebie. Zobaczcie, <laughs> jak pomysłowo zrobione tutaj. Historia rodziny, która mieszkała w tych oto ruinach, wcześniej był to zamek oczywiście. Zobaczcie, jacy byli majętni, jak wiele mieli swoich dóbr materialnych, że tak powiem, że tak to określę. Naprawdę bardzo ciekawa historia, którą warto zagłębić. O, to jest to. A tu już znajdujemy się w innym miasteczku, w miasteczku Moffat. Również napiszę Wam historię do przeczytania. Znaczy napiszę, wyślę Wam linka pod filmikiem, zostawię Wam linka pod filmikiem, gdzie będziecie mogli zagłębić tajniki tego oto miasteczka. Oczywiście my zwiedzamy tylko części, które nas interesują. Zwiedzamy, oglądamy, wyszukujemy tego, czego możemy się dowiedzieć o tym miasteczku, ponieważ jak wybieramy miejsce docelowe, nie wiemy dokładnie ani gdzie się znajduje, ani jakie jest. <laughs>
She said it was a kind of ghastly beard that's part of the oyster sauce.
OMG.
So it was daylight.
Musisz schować.
Nagrywasz, to mi
Mhm. A miasteczko tak ogólnie. Idziemy.
Kawałek.
Ciągnij mi proszę jedną. O, dziękuję.
Dobra.
Zajebiste, ładnie powiedział.
Mhm.
Bardzo.
To kawa.
Dawno nie jadłam tak dobrych. A jakie słodkie.
No dobra.
A teraz podążamy sobie prawdopodobnie centrum miasteczka. Wyszukujemy miejsca, gdzie możemy zjeść. Jeżeli chodzi o to, jak dbają o turystów, no to większość rzeczy sklepów była po prostu już zamknięta.
Inżynier jakiś szkocki znany, nie? Jakie stare.
No to chodź, idziemy, jak już łazimy, to... O, Moffat.
No, no, jego tam.
Lord.
No.
Dobra, idziemy i wyjdź tam, wchodzimy. Jak już tu jesteśmy, to...
Ale stary tutaj to.
O, jakie drzewo. To, że to trzyma się, nie?
No. Jak to budowali kiedyś, co? To jest postawione jakiś pałac.
Niekoniecznie. Oni też stawiają. Jak jest jakaś ta... Oj, to wysokie.
Cała rodzina tu Johnston, nie, znaczy Forrest and Johnston.
To jest dopiero, co?
O.
No nie rozczytasz tego już.
Nie, to już jeszcze bardzo takie niewidoczne.
Jakieś inne pismo już.
No bo tam bardzo. A kiedy to było?
Moffat w 1953, 23 maja, o matko. To już zaraz będzie 50 lat, 70 lat temu, nie? Tak, 70 lat temu. Chcesz nabrać, przynieść?
Można.
Nie trzeba cały talerz.
Można. Nie. Możesz dwa takie przynieść w tym, wiesz.